Siemaneczko, dzisiaj Adrian Sienicki pokaże nam, jak zrobić.
Połączenie attyki ze ścianą, czyli taki detal, który odprowadzi nam wodę za elewację.
Nie będzie brud ciekł po prostu po elewacji, tylko te skropliny sobie odejdą i się oderwą.
Tak.
Te 4, tak, to jest ze 4 cm od elewacji. Dobra, to dawaj. Praktyczne rzeczy, mamy pokazać wszystko po kolei. Zrobimy sobie tutaj na małej, no takim parapeciku, tutaj odstawimy bok, to będzie imitacja elewacji, a głównie chodzi tutaj zrobić to odejście. Dawaj, Adrian.
Tak jest. Tutaj zaznaczamy sobie na przykład 6 cm. To jest bardzo prosty detal dla każdego dekarza do wykonania. Rysujemy sobie kreseczkę. Tą kreseczkę przenosimy też tutaj. I teraz tak. Fajnym patentem jest zrobić to przez cęgi. Czyli nie musimy odmierzać żadnych wymiarów. Cęgi nam dają 45 stopni, które jest nam potrzebne do tego.
Przedłużasz sobie linię.
Przedłużamy linię. I tak naprawdę z odmierzania to już wszystko. Musimy tutaj odgiąć kapinos.
Czekaj, ja przejdę, bo z tego drugiej strony, tak żeby nie było widać.
Im lepiej wyklepiemy, tym mniej będzie to widoczne. I teraz odginamy.
I się ładnie podciągnęła do góry.
Tak.
No nie?
Teraz robimy delikatnie na raty. Obginamy w dół.
Ładnie się prostuje od razu blaszka.
Tak jest.
I teraz troszkę sobie ją rozprostowujemy.
Proszę panie Irku.
Jest to praca z blachą, wymaga trochę cierpliwości.
Wiadomo, to nie jest, że się zrobi samo, tylko trzeba nad tym popracować.
Tak jest.
A tutaj ten kampinosik rozcinasz, tak?
Znaczy, można rozciąć go, można nie. Może czasami się zachować tak, że on jeszcze fajnie wyjdzie. To zaginamy do środeczka.
Mhm.
I tak naprawdę teraz co z tym chcemy zrobić?
Ja przejdę z tej strony, żeby było wiadomo.
Czy zaginamy do wewnątrz, to wykrajamy sobie ten kawałek.
No tak, możemy zrobić cięcie albo zrobienie odcięcie i nakładkę listwę, to nie?
Tak jest.
No. No i zajebiaszczo.
I tak wygląda ten detal.
Zajebiście. Jeszcze pokażemy, tak? Szybko, sprawnie. Tutaj co...
Tutaj trochę trzeba dopłukać, może przez szelajzę.
Aha.
No na szybko robione, wiadomo.
No tak, tutaj jeszcze pokażemy, o, może na tym detalu. Tu jest na ostro zrobione, żeby listwę dać. Zobaczcie, przejście w tą stronę. Tutaj można było po prostu troszeczkę więcej materiału zostawić, żeby to zasłonić.
Tutaj to nad tym pracowali dekarze przychodzący, próbowali.
No. A, no to widzisz.
Dlatego tutaj niektóre elementy mogą być niedopracowane albo odcięte coś.
No ale tutaj już widzę pełna profeska.
Tak jest.
Z drugiej strony tak samo.
Duże zainteresowanie tym detalem jest.
Tak, szczególnie, że dużo attyk się teraz robi, bo dużo połączeń dachów skośnych z dachami płaskimi jest, także takie rozwiązanie jak najbardziej wskazane.
Tak. Tak jest.
Dzięki.
Dzięki, dzięki Maciek.
Dzięki wielkie, cześć.